Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku stosowania e, e, napojów na kanale. Napojem testowanym dzisiaj jest cola pomarańczowo-waniliowa. Lecimy. E, ma, to trochę już... Znaczy, tę kolę już piłem i to będzie w sumie taka, e, taka e, recenzja, że, jak, jakby to powiedzieć, rzetelna, że już piłem i wie, wiem jak, jak mniej więcej smakuje, czy opłaca się to kupić i czy w ogóle jest smaczna, bo nie każdemu smakuje połączenie coli, <laughs> pomarańczy i wanilii. Cola waniliowa też była taka sobie spoko, a to z pomarańczą? Nie wiadomo. Testujemy. Powiem szczerze. Ciekawy smak. Daje taką pomarańczą, ale jeżeli ktoś nie jest fanem pomarańczy, nie lubi pomarańczy, to, to ta, ta cola nie jest dla tej osoby. Bo głównie tu jakby, jak się tego właśnie na, na, napić tej coli. Też wiecie co, w tej coli jest właśnie dobre, że mamy yy, mamy taką jakby yy, synchro, yy, synchronizację pomiędzy smakiem pomarańczy i wanilii. Więc to tutaj jest akurat spoko, że nie ma przewagi wanilii ani yy, pomarańczy, że nagle, że na przykład pijecie i czuć, czuć tylko pomarańcze albo czuć tylko wanilię. Jest to takie fajne, że tak te smaki się mieszają i to jest właśnie spoko w, tym, w tej coli. Kolę oceniam na... No w sumie tak na sześć na dziesięć, wolę jednak te, ten klasyczny, klasyczny smak albo jakiś inny, bo pomarańcza no tak moim zdaniem trochę nie pasuje, ale tutaj jest akurat yy, tutaj akurat ten smak robi wrażenie. <laughs> Także dzięki, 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 wielkie dzięki za oglądanie tej recenzji. Zostawcie już teraz łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, napiszcie fajny, fajny komentarz, udostępnijcie filmy, filmy znajomym, zapraszam was także na poprzednie, na poprzednie filmy, filmy. Na następne, do następnego, na razie, cześć, hej, hej. Nie zapomnijcie, nie zapomnijcie subskrybować kanału, kanału wraz z dzwoneczkiem, także siemanko.